Rekolekcje wielkopostne z ojcem Jakubem od Jezusa, Lucienem Bunel. Przez krzyż do światła. Środa Popielcowa. To jest dobry dzień. Przez krzyż do światła. W marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w obozie Gusen ojciec Jakub od Jezusa zapisał ołówkiem kilka słów po łacinie na stronie małego notatnika. Podpisał się, po czym oderwał kartkę i wręczył ją swoim towarzyszom deportacji, Francisco Lopezowi, Hiszpanowi i Wackowi, Polakowi. To pismo można słusznie uznać za duchowy sanguinis effusione non fit remissio, qui facit veritatem venit ad lucem.
Per crucem ad lucem. Sine testament ojca Jakuba.
Przez krzyż do światła. Bez przelania krwi nie ma odkupienia. Ten, kto czyni prawdę, przychodzi do światła. Słowa te wypływają z jego kapłańskiego serca, wypełnionego Słowem Bożym. Stanowią kulminację całego życia, w którym dawał siebie i składał ofiarę. Pierwsze zdanie, które wybrałem jako tytuł naszych rekolekcji wielkopostnych, wyraża głęboką wiarę księdza Luciena Bunela, który po wstąpieniu do Karmelu stał się ojcem Jakubem od Jezusa. Świadczy to również o nadziei, która w nim mieszkała, i o miłości, jaką okazywał swoim towarzyszom deportacji. W tych kilku słowach wyraża się całe jego życie teologiczne. To krótkie zdanie przywołuje tajemnicę paschalną, tajemnicę śmierci i zmartwychwstania, z ostatnim słowem skierowanym ku życiu, ku światłu. Co za siła nadziei w tym miejscu niewypowiedzianej grozy. Cóż za proklamacja zwycięstwa Chrystusa, które będziemy świętować w Wielkanoc. Życie darowane, życie ofiarowane. Ojciec Jakub od Jezusa. Urodzony dwudziestego dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćsetnego roku w biednej, ciężko pracującej rodzinie, mały Lucien szybko zapragnął zostać wielkim księdzem. Zdechrystianizowana wieś i dzieci pozostawione same sobie pobudzały i wzmacniały jego pasję jako apostoła i wychowawcy. Kilka miesięcy przed święceniami diakonatu został powołany do kolegium świętego Józefa w Hawrze, gdzie odkrył Karmel. Święcenia kapłańskie przyjął jedenastego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku. Po wielu wewnętrznych i zewnętrznych zmaganiach za zgodą swojego arcybiskupa opuścił diecezję Rouen i wstąpił do nowicjatu karmelitów bosych w Lille we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku. Otrzymał imię Jakub od Jezusa. Założył i prowadził małą szkołę świętej Teresy od Dzieciątka Jezus w Avon, gdzie jako wychowawca wykorzystywał wszystkie swoje pedagogiczne zasoby. Chciał, by jego dzieci stały się dojrzałymi ludźmi, świadomymi swoich przyszłych obowiązków, świętymi już w trakcie wzrastania.
Jego serce jako człowieka i kapłana zostało zranione przez barbarzyńskie czyny nazistowskiego reżimu. Głęboko poruszony, stanął po stronie tych, którzy cierpieli i byli prześladowani. W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku przygarnął trójkę żydowskich dzieci. piętnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Gestapo aresztowało troje dzieci i ojca Jakuba. Przed odejściem powiedział te słowa: Żegnajcie dzieci, idźcie dalej beze mnie. Przeszedł długą drogę przez mękę. Więzienie w Fontainebleau, obozy w Compiègne, Saarbrück i Mauthausen-Gusen. Kiedy został wyzwolony, był całkowicie wyczerpany. Zmarł ze spokojem w szpitalu świętej Elżbiety w Linzu. Krok po kroku jego serce i dusza wypełniały się miłosierdziem. Jego postawa pobudzała, a słowa rozgrzewały. Dla wszystkich wierzących i niewierzących, Francuzów i obcokrajowców jest świadectwem godności człowieka, każdego człowieka. W tych miejscach planowej śmierci i zniszczenia udaje mu się celebrować Eucharystię i szafować Bożym przebaczeniem, ukazując w ten sposób tryumf życia nad śmiercią, zwycięstwo nad złem. Duch odosobnienia. Oto teraz czas właściwy. Okres Wielkiego Postu rozpoczynają słowa świętego Pawła. To dobry czas, aby słuchać Słowa Bożego, aby pozwolić Bogu działać w nas. Aby to zrobić, musimy najpierw prosić o Ducha Świętego. Na początku rekolekcji, które ojciec Jakub głosił w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, powiedział: Rekolekcje nie mogą być dobrze przeprowadzone, nie mogą mieć głębi, nie mogą przynieść owoców, jeśli nie są przyjściem Boga do dusz. Duch Święty przychodzący do nas jest przyjściem Boga do nas, zamieszkaniem Boga w nas. Uświadommy sobie, że Bóg jest tam z nami, że niebo nie jest nieokreślonym miejscem, ono jest w nas. Niebo to my, to nasza dusza nosząca Boga. Uwielbiajmy obecność Boga w nas. Wzywajmy Ducha Świętego, by pomógł nam żyć pełnią naszego chrześcijańskiego powołania jako uczniów Chrystusa Jezusa. Życzymy udanych rekolekcji wielkopostnych.